Na uroczystym otwarciu wystawy fotografii pana Marka Skrucha. Witam serdecznie panią wiceburmistrz, panią Annę Gieracką.
Dzień dobry Państwu.
Witam pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Stanisława Stanaszka. Witam panią przewodniczącą Oświaty, Służby Zdrowia, Kultury i Sportu, panią Dorotę Turczyn. Witam pana radnego miejscowości Joniny, pana Marka Dudowicza. Witam żonę artysty, witam media pana Stanisława Podrazę i pana Piotra Ziębę, pana kierownika zespołu z żoną, z rodziną, pana Andrzeja Nalepkę, wszystkich państwa, bo zapewne państwo są rodziną, przyjaciółmi, ewentualnie sympatykami pana Marka i jego twórczości. Ja jeszcze pozwolę sobie parę słów o nas, dlatego że widzę, że niektórzy z Państwa są po raz pierwszy u nas, więc dodam, Ośrodek Kultury ponad 20 lat organizuje wystawy o różnej tematyce, różnych autorów mamy twórców, artystów ludowych, twórców nieprofesjonalnych, profesjonalistów, jeżeli chodzi o dziedziny malarstwo, rzeźba, tkactwo, fotografia, no wiele można by wymieniać, czyli z pewną częstotliwością miesięczną przeważnie wymieniamy, zapraszając ewentualnie sami artyści czasem do nas, jest to bardzo miłe, też się odzywają o wystawienie prac. Ale to już o nas tyle. Ja dodam, zanim pan artysta coś o sobie powie, to ja przypomnę, że jest to pan, który pochodzi z naszych okolic. W większości, jeżeli my tu Rygliczanie i okolica znamy pana Marka, cenimy jego twórczość. Ja już tu wspominałam, że pan Marek tak z nieśmiałością, bo lat temu kilka zapraszałam na wystawę, ale pewnie sam uznał, że jeszcze nie jest gotów na tą wystawę. Dzisiaj jest ten moment, cieszymy się bardzo, że pan jest z nami. Zanim poproszę panią burmistrz o parę słów, to jeszcze przywitam panią artystkę, która u nas miała wystawę, panią Paulinę.
Ja pana Marka znam od lat szkolnych. Ostatnio częściej kontaktujemy się w internecie, gdzie podziwiam jego zdjęcia, czasem wymieniamy tam jakieś komentarze. Pan Marek mieszka w wyjątkowo pięknej okolicy. To jest Beskid Niski, okolice Beskidu. No można powiedzieć, a naszym pasmem Franki.
No, między Beskidem Niskim a naszym pasmem Franki, tak można powiedzieć. Także
Dlatego te zdjęcia jeszcze tym bardziej są nam bliskie i są piękne. Cóż więcej, nie będziemy na temat zdjęć mówić, Państwo sami ocenicie. Pan Marek myślę powie coś na temat tych zdjęć, myślę, że powie coś o sobie. Nie będę za długo się rozgadywać, nie jestem artystą, nie jestem fotografem, nie jestem specjalistą, jak coś specjalistów jest tutaj wielu.
Dziękuję Panie Marku za tą wystawę. Czekaliśmy na nią, umawialiśmy się na nią wcześniej i udało się.
I udało się, i udało się.
Tym samym myślę, że mogę powiedzieć, że uważamy wystawę Pana Marka za otwartą. Zapraszamy Państwa wszystkich do zwiedzania, zarówno dziś, jak również przez cały tydzień, przez cały miesiąc, przez cały miesiąc.
Miesiąc. Przez cały miesiąc.
Dziękuję bardzo i gratuluję jeszcze raz Panie Marku tej wystawy.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie.
To ja teraz pana Marka poproszę o kilka słów o sobie, o swojej twórczości, to co pan Marek życzy sobie nam powiedzieć dzisiaj.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim witam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za przybycie w tak licznym gronie. Dziękuję szczególnie tutaj pani Teresie Lisak za zauważenie moich zdjęć gdzieś tam w świecie wirtualnym, być może internetu i zaproponowanie mi zorganizowania tutaj wystawy, co udało się zrealizować.
Cała przyjemność.
Dziękuję. No muszę tak zacząć troszkę od podziękowań. Wprawdzie to nie jest gala oscarowa i no, nie ta skala <laughs> uroczystości, ale no jest parę osób, które muszę tutaj wymienić, które przyczyniły się do tego, że wystawa ma miejsce. Tutaj też bardzo miło by było mi usłyszeć, przeczytać komentarze, opinie, czy też porozmawiać właśnie za pośrednictwem internetu z panią wiceburmistrz. Bardzo jestem wdzięczny, że takim łaskawym okiem spojrzała na swojego krajana <laughs> i jego twórczość.
Bo zdjęcia piękne, dlatego zauważyłam.
<laughs> Także tutaj muszę wspomnieć też parę osób, które przyczyniły się do tego, że ta wystawa jest w tej chwili no, już gotowa, można ją było otworzyć. Są to osoby, które pomogły mi przy przygotowaniu tej ekspozycji. Tutaj muszę wymienić pana Piotra Krzywonia, z którym no, wieszaliśmy pracę, przygotowywaliśmy ekspozycję, tak żeby to się fajnie, efektownie prezentowało. No, był to dosyć poważny zakres wykonanych prac. Tutaj muszę wymienić pana prezesa Tarnowskiego Towarzystwa Fotograficznego Tomka Sobczaka, którego wydruki zdjęć, no, jest to jego praca i jest to oczywiście praca na bardzo wysokim poziomie, bardzo profesjonalnie przygotowane wydruki. Oprócz tego, że wydrukował moje prace, to tutaj już od jakiegoś czasu no, pomógł mi dużo przy mojej pierwszej wystawie w Tarnowie, w Galerii Pasaż, gdzie no, bez jego pomocy, merytorycznego wsparcia na pewno by to mogło inaczej wyglądać, byłoby mi o wiele, wiele trudniej. Bardzo jestem wdzięczny. Tutaj jeszcze muszę wspomnieć o Grzegorzu Wójciku, no, który w ogóle popchnął mnie w kierunku organizowania mojej pierwszej wystawy, no i kolejnej także. Zawsze mogłem liczyć na wsparcie, na jakąś tak, kiedy jakieś zwątpienie się gdzieś tam we mnie rodziło, no to zawsze na duchu mnie podnosił, że będzie dobrze, że tam wszystko, i udzielając bardzo trafnych rad, jako już doświadczony fotograf, który wiele, wiele razy prezentował swoje prace, no, mógł się o takie porady pokusić i bardzo się okazały dla mnie pomocne. Muszę wspomnieć o osobach, z którymi wiele czasu spędziliśmy, no, właśnie tam, gdzie w tych miejscach, które widzimy na tych zdjęciach, bo no, tak się składa, że od lat jakoś ciągle spotykam nowych fotografów, z którymi no, łatwiej jest wędrować i też jest to dodatkowy bodziec, żeby właśnie iść w teren. Czasem jest to świt bardzo wczesny, czasem jest to minus 20 na termometrze i jest się już gdzieś tam wysoko w górach, żeby złapać ten najciekawszy moment dnia. Więc tutaj muszę wymienić Jakuba Rutanę, Tomasza Rychlika, Krzysztofa Gołębia, Krzysztofa Piątka, Roberta Sypienia, no i jeszcze pewnie paru innych by się znalazło. Są to nie tylko koledzy po aparacie, że tak się wyrażę, ale no, z miarą upływu czasu wspólnie spędzanego rodzą się przyjaźnie i takie więzi, które owocują później jakimś może posuwaniem się naprzód w rozwoju swojej działalności na kanwie fotografii.
Muszę też wspomnieć o doktorze Marianu Stuju, obecnym znanym jasielskim ornitologu, obecnym dyrektorze Magurskiego Parku Narodowego. No, dzięki niemu w wielu miejscach byłem. Po prostu no, czasem są to takie strefy, gdzie właściwie nie powinno się wchodzić, ale no, jeżeli się działa jako ornitolog, no to tam bywało, że byłem bardzo blisko na przykład, nie wiem, gniazd orła, czy no jest to też, są to niekiedy bardzo fajne, fantastyczne miejsca, nie tylko z tytułu występowania rzadkich okazów naszej fauny, ale również krajobrazowo bardzo, bardzo ciekawe. I przy okazji takich wypraw, no, wiele zdjęć udało się także wykonać. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Muszę podziękować też mojej żonie, która znosi moje czasami wstawanie wczesne, czy też siedzenie później godzinami przy komputerze, przy obrabianiu tych wszystkich obrazków, które tutaj widzimy i wielu, wielu innych. Mojej mamie, która od wielu, no już od mojej wczesnej młodości pewnie nie jeden raz martwiła się, co ten Marek robi, gdzie on tam jest, poszedł do lasu, już go kilka godzin nie ma. No, zawsze wracał, zawsze wracał, <laughs> także, ale na pewno też troszkę ta matczyna troska musiała spotęgowana przez te moje wyprawy być, no bo wiadomo. No a teraz może już przejdę do wystawy, którą tutaj prezentuję. Tytuł wystawy Pośród gór i Pogórzy, bo to jest bezpośrednie nawiązanie do miejsc, w których zostały wykonane wszystkie prezentowane tutaj fotografie. Są to nasze strony, często Pogórza, Pogórze Ciężkowickie, Pogórze Czyżowsko-Dynowskie, Pogórze Przemyskie, dalej na wschód, no i Beskidy, począwszy od Beskidu Niskiego, który jest najbliżej, jest mi najbardziej bliski. Beskid Niski jest tak sercu najbardziej chyba bliski, <laughs> bo ze względu i na bliskość bezpośrednią, taką geograficzną, jak i specyficzny klimat tych gór i taką jeszcze dosyć no często pierwotną formę tego krajobrazu tutejszego, bez dużej ingerencji człowieka w kształt tych gór. No, poprzez Gorce, Tatry. Także tutaj ten rejon, można powiedzieć, że najciekawszy krajobrazowo na pewno rejon naszej Polski jest tutaj dość, dość szeroko reprezentowany.
Natomiast jeśli chodzi o zdjęcia przedstawicieli fauny, ptaków, ssaków, czy płazów, czy gadów, to są gatunki na ogół, które tutaj widzimy. Będąc w Ryglicach, mieszkając troszkę, jeżeli no, zainteresujemy się tematem i popróbujemy rozpoznawać jakieś gatunki, to większość z tych, które tu widzimy na zdjęciach, one tutaj są. Także ten świat przyrody nie zawsze musi być fotografowany gdzieś daleko, ale wystarczy nieraz pójść do najbliższego lasu, na najbliższą łąkę, żeby takie bardzo ciekawe, często niezwykle urodziwe stworzenia móc podziwiać. Ta wystawa jest taką kontynuacją mojej poprzedniej wystawy w Tarnowie, w Karpatach. No tutaj jest znacznie większa liczba zdjęć, ze względu na większą powierzchnię. Dlatego tak pełniej mogłem przedstawić ten świat gór i pogórzy, rozwijając go jeszcze w kierunku przedstawienia tak bardzo wybiórczo takich krajobrazów, czy też kulturowych, będących dziełem rąk człowieka, jak też wiele obiektów, kilka obiektów architektonicznych, które w rejonie Pogórzy czy tutaj Beskidu Niskiego, Bieszczad, no, są bardzo, bardzo takim ciekawym akcentem w krajobrazie. Już same w sobie są ciekawymi obiektami do tego, aby pojechać i zobaczyć je, a jeżeli jeszcze dodamy do tego niezwykle beskidzkie, pogórzańskie, bieszczadzkie, tatrzańskie krajobrazy, to tym bardziej warto myślę, że tam być. No, ta wystawa to efekt no, kilku, pewnie z 7, z 6 przynajmniej lat błąkania się po górach i pogórzach, więc to nie da się przy takim, nawet przy tak dużej sali, to przedstawić wszystkiego, bo to jest, no, temat jest bardzo, bardzo szeroki i trzeba było go zawsze, trzeba było jakoś go zawęzić do takiej też pigułki, która będzie jakimś odwzorowaniem tej tutaj karpackiej naszej rzeczywistości.